Czy Michał naprawdę mnie szkalował? Oto, jak emocje wzięły górę. Od kilku tygodni czuję, że coś jest nie tak. Kolega z pracy, Michał, wydaje się coraz bardziej wrogo do mnie nastawiony. Na początku myślałem, że to tylko moja wyobraźnia, ale wczoraj dowiedziałem się od Agnieszki, że Michał mówił innym, że to ja sabotuję nasze projekty. Mówił, że jak tylko można, utrudniam mu pracę, a nawet, że to ja go szkaluję przed szefem, opowiadała, a mnie zalewała fala złości. Postanowiłem skonfrontować się z Michałem. Spotkaliśmy się na korytarzu, a ja powiedziałem: Michał, co ty do cholery wygadujesz o mnie w biurze? Jego twarz zmieniła się natychmiast. Zamiast się bronić, zaczął krzyczeć: zazdrościsz mi, bo udaje mi się lepiej niż tobie. W tym momencie straciłem panowanie nad sobą. Wykrzyczałem mu, że zawsze był zazdrosny o moje osiągnięcia i że to on powinien spojrzeć w lustro. Wieczorem wróciłem do domu, czując się okropnie. Czy zareagowałem jak debil? Z jednej strony broniłem się przed fałszywymi oskarżeniami, ale z drugiej, może przesadziłem w tym emocjonalnym uniesieniu. Moja dziewczyna, która była świadkiem tej rozmowy, powiedziała mi, nie powinieneś dać się wciągnąć w jego grę. Ale czy to prawda? Czy to ja jestem tym złym?